Tworząc kolorowe kompozycje z roślin kwitnących, możemy je wzbogacić o zielone wypełnienie dzięki roślinom ozdobnym z liści. I taką rośliną jest właśnie bluszcz. Chyba najbardziej wartościowe i najpiękniejsze pnącze, jakie możemy użyć w tego typu nasadzeniach. Będzie tematem dzisiejszego odcinka z cyklu Balkony i Tarasy. Zapraszam! Bluszcz to roślina doskonale nam wszystkim znana. W swoim środowisku naturalnym bluszcz pospolity występuje niemal w całej Europie, również w Polsce. Występuje w lasach, na terenach skalistych, wspina się po drzewach, skałach i murach, a tam, gdzie nie ma się po czym wspinać, płoży się po ziemi. Często sadzimy tę roślinę w ogrodach, zarówno jako roślinę okrywową, jak również jako roślinę pnącą, na przykład przy płotach czy ogrodzeniach. Z czasem potrafi ona stworzyć gęstą zieloną ścianę, aż zaczyna niekiedy dominować wśród nasadzeń i trzeba hamować rozrost bluszczu ostrym cięciem. Ale jak to się ma do kompozycji balkonowych i tarasowych? Otóż oprócz bluszczu pospolitego, który również może być używany w przeróżnych roślinnych dekoracjach, są także szeroko dostępne sadzonki różnych odmian bluszczu do uprawy w domu lub właśnie w donicach na balkonach i tarasach. Mają one zazwyczaj drobniejszy i bardziej zwarty pokrój. Można je zakupić w wielu sklepach z roślinami, marketach budowlanych i kwiaciarniach. Do wyboru mamy różne odmiany bluszczu, które różnią się kształtem, kolorem i wielkością liści. Liście te są niezwykle dekoracyjne. Mogą być one ciemnozielone, jasnozielone, srebrzyste lub z białym obrzeżeniem. Mogą mieć też różne kształty, bardziej zaokrągloną formę lub bardziej postrzępioną, powycinaną. Rośliny te odznaczają się różną mrozoodpornością. Niektóre przetrwają polskie mroźne zimy na zewnątrz, inne należy zimować w cieplejszym miejscu, na przykład razem z pelargoniami. Jeszcze inne są przeznaczone głównie do uprawy domowej. Jeżeli jednak w sklepie obok pelargonii, petunii czy fuksji lub bratków czy pierwiosnków wśród innych roślin pnących, takich jak dichondra, komarzyca czy bluszczyk kurdybanek, dostrzeżemy także sadzonki bluszczu, to znaczy, że jest on właśnie dedykowany do balkonowych nasadzeń. To na przykład ta sama odmiana bluszczu. Bardziej zielona sadzonka została zakupiona niedawno. W centrum ogrodniczym w idealnych warunkach została soczyście zielona. Ta większa sadzonka zimowała u mnie w szklarni. Mimo że nie była narażona na mróz, musiała wytrzymać chłody około 3-4 stopni Celsjusza i przez te chłody zabarwiła się nieco na czerwono. Zmieni się już niedługo to przebarwienie z powrotem na kolor zielony, jak tylko zrobi się nieco cieplej i dzień stanie się dłuższy.
Bluszcz sam w sobie jest bardzo dekoracyjny. Jeżeli lubimy mieć roślinne kompozycje doniczkowe ozdobne jedynie z liści, wystarczy na przykład wykorzystać dwie sadzonki bluszczu i gotowe. Gęsto ulistnione prezentują się wspaniale, a z czasem pędy będą się intensywnie i dość szybko rozrastać. Od nas zależy, w jaki sposób. Możemy je poprowadzić w górę, po podporach lub pozwolić im swobodnie przewieszać się przez wiszącą lub wysoką doniczkę. Bluszcz wytwarza dwa rodzaje korzeni: zwykłe, rosnące w ziemi i czepne, chwytające się podpór. Ja jednak najczęściej wykorzystuję tę roślinę w wielogatunkowych kompozycjach, jako zielone wypełnienie i dopełnienie całości oraz element przewieszający się przez pojemnik. Bluszcz nadaje eleganckiego charakteru każdemu zestawieniu, czy to z roślin o delikatnych kwiatach, czy też z roślin o dużych, okazałych kwiatostanach, czy też z innych roślin ozdobnych z liści lub z iglaków. Ogranicza nas jedynie fantazja i własne upodobania. W kompozycjach doniczkowych możemy też użyć pędów bluszczu ogrodowego, jeżeli taki rośnie u nas na działce. Odcięte fragmenty po prostu wciskamy w podłoże. Bardzo często w taki sposób się one ukorzeniają, a nawet jeżeli się nie ukorzenią, to i tak pozostaną dekoracyjne przez długi czas. A to dlatego, że bluszcz świetnie wygląda nawet w zasuszonej formie. Nadaje się więc także do tworzenia wieńców i wianuszków, a kilka jego pędów do ozdoby na przykład ciemiernika. Razem z mchem potrafią wyczarować bajkowe tło i podkreślić delikatną urodę kwitnącej rośliny. Pędy bluszczu ukorzeniają się bardzo łatwo, ponieważ korzenie czepne, które trafią na podatny grunt, szybko przekształcają się w zwykłe korzenie. Tę cechę mają także ozdobne odmiany bluszczu, które w łatwy sposób możemy rozmnożyć przez sadzonki wierzchołkowe lub pędowe i w ten sposób możemy obsadzić jeszcze więcej donic na balkonie lub tarasie. Wystarczy wiosną lub na początku lata odciąć kawałki pędów. Wierzchołkowe mogą być nieco dłuższe, 5-10 cm, pędowe mogą być krótsze. Muszą zawierać co najmniej jeden liść. Niekiedy są już na nich widoczne korzenie czepne, które oczywiście należy umieścić w ziemi. Jeżeli ktoś ma wrażliwą skórę, powinien przeprowadzać te zabiegi w rękawiczkach, ponieważ bluszcz zawiera substancje drażniące skórę i błony śluzowe. Odcięte i pocięte fragmenty pędów umieszczamy w wodzie lub sadzimy w przepuszczalnym podłożu torfowym oraz czekamy, aż wypuszczą korzenie. Zazwyczaj trwa to kilka tygodni. Najwspanialszą cechą bluszczu jest to, że potrafi się dostosować do każdego podłoża, jakiego użyjemy w trakcie jego sadzenia. Może być to ziemia uniwersalna, podłoże kwiatowe, podłoże do pelargonii, czy nawet podłoże kwaśne do iglaków czy roślin wrzosowatych. Jest to bardzo tolerancyjna i wytrzymała roślina.
To przykład najprostszej kompozycji z wykorzystaniem bluszczu. Okrągła, misowata donica, a w niej biała skalnica i oczywiście bluszcz. W tym przypadku akurat o biało obrzeżonych liściach. Jeżeli kupujemy tego typu sadzonki, przesadzając je, umieszczamy je na takim samym poziomie, na jakim rosły do tej pory. Skalnica, jak sama nazwa wskazuje, lubi rosnąć na skalniakach ogrodowych, a w naturze można ją spotkać w górach lub na obrzeżach lasów. Lubi bardzo przepuszczalne podłoże, nie znosi zastojów wody. Bluszcz w takich warunkach też na pewno sobie poradzi i razem stworzą uroczą roślinną parę. Ale nie tylko z tymi roślinami bluszcz wygląda uroczo. To inne przykłady kompozycji, jakie niedawno przygotowałam z wykorzystaniem różnych odmian tej rośliny. Jeżeli posadzimy go z bratkami czy pierwiosnkami, które muszą być znacznie częściej podlewane niż na przykład skalnica, nic nie szkodzi. Pnącze to będzie prawdopodobnie jeszcze szybciej rosło, zwłaszcza jeżeli będzie dodatkowo często odżywiane przez nawozy stosowane do roślin kwitnących. Odmiany bluszczu, nazwijmy go balkonowego, będą dobrze rozwijać się zarówno w miejscach nasłonecznionych, jak i w cieniu. Ogrodowy bluszcz pospolity wręcz preferuje cień. Te odmiany dobrze czują się praktycznie wszędzie. Osobiście uważam bluszcz za najwspanialsze pnącze, jakiego możemy użyć w balkonowych i tarasowych kompozycjach. Jest pięknie ulistniony, wytrzymały, można go zimować i uprawiać przez wiele lat, a odporniejsze odmiany możemy wykorzystywać zarówno w letnich i wiosennych, jak również w zimowych kompozycjach. Ponadto w łatwy sposób roślinę tę można rozmnażać i korzystać, ciesząc się pięknem bluszczowej zieleni.
I to wszystko na dziś. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów na kanale Ogród na co dzień.